Witam wszystkich w kolejnym meczu Pucharu Łódzkiej Ekstraklasy. Dzisiaj Tor Trzebina podejmie Olimpię Krzczonów. Składy. Zawodnicy szykują się do meczu pełnych emocji. I już rozpoczynają. McCann, Romero. Stracił piłkę, ale Cęk już ją szybciutko odzyskał. Cęk do Holma. Holm, Holm, od Thiago Holm. Haj i prosto w rękawice Chiezy. Olusaina. <coughs> Carreras. Ale już Barella chciał wystawić piłkę do Lewandowskiego. Cęk podaje do Carrerasa, wyjaśniając tą sytuację. Montero wjeżdża w Lewandowskiego, jednak to była czysta interwencja. Ale już uwaga, bo piłka do Milanowicza. Milanowicz, Milanowicz został sfaulowany. Czy to będzie czerwona kartka dla Saliby? Tak jest. Saliba wylatuje w 14 minucie z boiska. I McCann szykuje się do uderzenia z rzutu wolnego. Ustawiony mur, nawet zawodnik na linii, McCann nad bramką. Realizator nie pokazał tej powtórki. Holm. Tutaj teraz Lewandowski, Lewandowski, prosto jest HD, słupek, Lewandowski, gol! Gol! Robert Lewandowski. Najpierw trafił w Stonia, potem z HD w słupek i potem Lewandowski już na pustaka. 1-0 dla Toru Trzebina. Teraz pytanie, czy Olimpia się podniesie. Oj, chyba widać, że już od razu chcą rozpocząć jakimś dobrą akcją, wywalczeniem jakiegoś, nie wiem, stałego fragmentu gry. Piłka do Milanowicza. Milanowicz Montero wrzuca na Olusajna, ale Chiesa. Chiesa jest czujniejszy. Z HD. Z HD. Montero zbiera piłkę i piękna piłka do Milanowicza. Milanowicz, czy będzie znowu sfaulowany? Nie, straci tę piłkę niestety. Niestety dla Olimpii, niestety dla Toru. Olusaina, Carreras, McCann, Nkunku.
Nkunku do Milanowicza. I tu rzut rożny po nieudanym podaniu do Chiezy. Cenk Oskacar. 1-1, 1-1. Dostał piękną wrzutkę Cenk Oskacar i ją wykorzystał. 1-1 w pucharze w 37 minucie meczu. Cenk Oskacar. Jak król, król wrzutek. Znaczy jak król wykończenia wrzutek w sumie można powiedzieć. Montero, Nkunku, szybko do Milanowicza. Milanowicz wypuścił sobie tą piłkę za daleko, dobiegł zawodnik z toru do tego. Ojono, <coughs> Cenk, Holm, Romero, Romero, Romero chciał podejść do Milanowicza, ale Milanowicz nie umie się dzisiaj jakoś dobrze ustawić. Przerwa w meczu. Witamy Państwa po przerwie, zaczyna Tor. Barella. Do Lewandowskiego, Lewandowski otwarcie na bramkę, skasowany przez Cenka. Cenk poślizgu stracił piłkę, ale znowu ją odzyskał. Piłka do Milanowicza. Milanowicz. Milanowicz co zrobi? Straci na rzecz Hakimiego. No Hakimi <coughs> niewidoczny w pierwszej części meczu. Tutaj teraz można powiedzieć, że uratował przed stratą bramki Montero. Lewandowski, pojedynek wygrany przez Montero. Monga, Tuela, Lewandowski, strzał i nie ma gola. Widać niezadowolenie Roberta po tym strzale. No takie wybicie niepewne zawodnika Olimpii. Tu Robert Lewandowski próbował ze wszystkich sił. Widać było, że ta piłka była podkręcona, no ale nie. Pinsoglio zaczyna z piątki. Cenk. Cenk stracił piłkę, ale Ojono już piękne zagranie do Romero. Milanowicz, a i Milanowicz wypuścił tę piłkę po raz kolejny. Myślę, że Olimpia kupiła już Iwana Guezenda, ale jeszcze go nie zarejestrowała. No i jeszcze nie może grać Iwan Guezend. Chyba że może, ja o czymś nie wiem, ale mi się wydaje, że nie może. I jeszcze tutaj nie ma gola. Chociaż był blisko. Benasa i Jahia. Był blisko. Teraz Pinsoglio zacznie z piątki. Już zaczął podanie do Montero. Montero szybko do Cenka. Cenk chciał bezpośrednio do Nkunku, ale przed Nkunku stał Hakimi, który przeciął to podanie do Lewandowskiego. Lewandowski stracił na rzecz Montero. Montero stracił złe podanie, odzysk Barelli. Potem poszedł strzał i Pinsoglio na spokojnie łapie. Milanowicz, Nkunku, Nkunku się urwał, Nkunku, Nkunku, czy będzie strzał na bramkę? Nkunku, gol! Christopher Nkunku, kto wie, może daje tą zwycięską bramkę dla Olimpii Krzczonów. To jest ta bramka z powtórki. Realizator już nie pokaże tego drugi raz. Pokazał pierwszy raz powtórkę, drugi raz już nie pokazuje, bo mecz już nabiera emocji i chce dalej się skupić. Torowi się śpieszy Olimpii nie za bardzo. Montero no, Wjechał ślizgiem po prostu Hakimiego jak ostatniego placka. Lewandowski nie trafia. Aż mi się szkoda zrobiło toru, bo taka sytuacja. Taka sytuacja na oklepanie rany. Lewandowski niestety nie trafił. Cęk. Piękne podanie do Lusajny. Nkunku. Nkunku szybkie przedłużenie do Milanowicza. No ale Milanowicz ma problem z ustawieniem. Dlatego myślę, że Olimpia kupiła Iwana Guezinda. To jest jeden z głównych powodów zakupu Iwana Guezinda. McCann. I koniec! I koniec! Olimpia wygrywa! Olimpia przechodzi dalej w Pucharze Łódzkiej Ekstraklasy po emocjonującym meczu na stadionie Berlinki Arena. Trent Kacar najlepszy zawodnikiem meczu.